Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Jestem wejdź sobie w plusik, piszcie kodzik GRABIDAL18, tutaj wam 10% do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Oczywiście macie wiele metod płatności, także zachęcam, link w opisie. No i co, mamy tutaj na stronie Daily Case'a co 24 godziny, otwórzmy sobie go. Zobaczymy, co dostaniemy. Tutaj jest wiele ładnych skinków, mam nadzieję, że komuś z was poleci coś ładnego. Mi niestety leci nowa. Mi niestety leci nowa za 8 groszy, więc nie najlepiej. Co 24 godziny również jest konkursik tutaj, o 19 się zmienia, bo ja nagrałem to 18:25. I tutaj macie konkursik co 6 godzin, ja sobie dołączę do niego. Też sobie możecie dołączyć za free. Z rzeczy za free jeszcze macie na samym dole skrzynki zabicie na social media, także naprawdę spoko. No i dzisiaj chcemy sobie uzbierać 100 tysięcy punktów eventowych i je wymienimy, więc lecimy sobie zrobić jakieś skrzyneczki eventowe i myślę, że po 5 każdej po prostu sobie zrobimy. Tylko tak, jakie to są skrzynki? Make-up, okej. Cyk, tylko że ulepszone. Mam nadzieję, że nam wystarczy, ale powinno na luzie w sumie. Druga jest tutaj. Trzecia jest tutaj. Czwarta jest tutaj. I piąta jest tutaj. Dałem jedną za dużo tą. Cyk. Na 4 osoby lecimy. Mam nadzieję, że z tego A, że wygramy, B, że uzbieramy jeszcze 20 koła punktów, bo chciałbym dzisiaj te 100 koła wymienić. W ogóle mam katar, więc sorry trochę za mój głos. Dobra, dodajemy sobie bociki i lecimy. Wam oczywiście, jeśli odcineczek się spodoba, to łapeczka w górę z dzwonkiem. A, i mamy 100 tysięcy już w ogóle na starcie, to <laughs> nie rozumiem, ale dobra, mi się podoba, mamy 100 koła. Także spoko. To jeszcze wygrać tą bitwę jest super. Dobra, pierwsze dwie skrzyneczki niestety lipę mi dają totalną. Jestem przedostatni w tabeli. Okej, teraz wyprzedzamy sobie na pewno Michaela. Znaczy, a my i tak mieliśmy więcej niż Michael. No teraz to też już inna skrzynka. Oj. No jestem ostatni w sumie. Jestem ostatni, ale wiadomo, te najdroższe skrzynki największą różnicę zrobią. Zapewne. Ej, no sorry w ogóle za mój głos, bo ja słyszę siebie i jest tragedia, jest tragedia z moim głosem. Mam tak zapchany nos, ale no cóż. Oj, Hyperbestia. Ładny 5-7. Chyba najładniejszy w ogóle 5-7, tak mi się wydaje. No, nam nic nie leci i my mamy 7 dych. Tragedia, szczerze. No gryf nam leci za 18 zł. No co to jest?
Ostatnia taka skrzynka i znowu syf. No i teraz 8 najdroższych skrzynek. Proszę, no musimy się to zacząć odbijać. USP za 9 dych. Aha, oni Hyperbestie po 500 zł, okej. No to raczej dla mnie to już jest GG, tak szczerze. <coughs> Ciężko będzie, ciężko będzie. Akwamaryna, ale w jakimś słabym stanie. No, super. To jest nie do odbicia, widzowie. Dragon King. 40 zł. No i najdroższe skrzynki teoretycznie, ale no to musiałyby mi naprawdę kostki rzucać. A kostkę dostaje Michael. Aha. No to GG. Asimov jeszcze tutaj, no fajnie. Na Underdogu byśmy byli zwycięzcami, a niestety w normalnym trybie mamy 500 zł. Ej, tragicznie mi oddało, szczerze. Szczerze, mega tragicznie. Dobra. Pójdźmy sobie do evenciku. A wiecie co, to jeszcze sobie troszkę otworzę. Powiedzmy, że tych skrzynek. Bo bym chciał troszkę więcej tych punkcików. Dobra. Cyk. I mamy tak, mamy 102 tysiące. Mamy Króla Wzgórza, wpłacając tutaj punkciki eventowe na koniec eventu za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skinka. Jak chociażby, no nie wiem, tutaj za top 3 jest Bowie Knife Lore, więc całkiem spoko. Tu sobie klasycznie ustrzelmy z 5 skinków, dlatego chciałem mieć 102 tysiące, bo chciałem sobie tutaj ustrzelić, cyk. Dobra, i teraz tak, idziemy na handel z bronią, wymieniamy tutaj 100 koła, o ile się da. Nie da się. Czyli da się pewnie po maksymalnie 50 tysięcy jak ostatnio, nie? Dobra. No to zobaczmy, co mi da za 2 razy 50 tysięcy, czyli w sumie za 100 koła punktów. Cyk. Okej, 74 zł. I 81. Ej, 150 zł to w sumie nie jest źle. Spodziewałem się właśnie okolice 200. Dobra, a ogólnie jakbyśmy tutaj na przykład macie jakieś guardiany czy coś, no to musielibyśmy w sumie te 100 koła władować i mielibyśmy mniej, więc w sumie warto, handel z bronią spoko. W ogóle macie exchangera na stronie i przykładowo dostałem te dwa skiny, no ale nie ukrywajmy, nie są za ładne, więc wolę sobie je wymienić i wolę sobie wziąć na przykład, co jest tu ładnego? Przykład AWP Hyperbestia i dostaję jeszcze cashback z różnicy cenowej tutaj sobie na konto CSGO Skinsa, więc całkiem spoko. A my sobie zróbmy ostatnią bitewkę. No i co, mamy 1000 zł, więc coś za tysiaka jakieś... To jest ciężkie, to jest ciężkie. Na Royala nam nie wystarczy ulepszonego. Więc mógłbym zrobić może tak i tak? Nie, to jest to samo co Royal.
To może tak, o, coś takiego, cyk, na 4 osoby. No i ja wam już powoli dziękuję za odcineczek. Pamiętajcie, żeby wejść na CSGO Skinsa, wpisać kodzik Grabidal18, albo dostaniecie, w sensie dostaniecie 2,10 na start, a jak chcecie jeszcze wpłacić, to jeszcze 10% do wpłaty, więc zachęcam, link w opisie, link do Discorda też w opisie, a my z pierwszej skrzyneczki trafiamy, o Jezu, przegraliśmy to. Digiel, rękawiczki za dwa koła, no to by musiał jakiś niesamowity Doppler polecieć, no ale nie leci, ale bardzo ładna emeczka leci, szkoda, że przegraliśmy, łapeczkę w górę z dzwonkiem, dzięki za odcineczek, widzimy się pewnie jutro, bo lecimy praktycznie daily, elo.